W sobotni wieczór na deskach Jeleniogórskiego Centrum Kultury pojawi się jazz z najwyższej półki na najwyższym poziomie.
Rzadko się zdarza, że mamy muzyków prosto z Nowego Jorku, a takim muzykiem i wielką legendą zarówno tego starego, jak i współczesnego jazzu jest Buster Williams, który przyjeżdża w gwiazdorskiej obsadzie. Na perkusji zagra Joey Baron, tak więc to są również wielkie nazwiska, jeśli chodzi o nie tylko ten współczesny jazz, który się rozgrywa na wielkich scenach obecnie, ale również na przestrzeni wielu, wielu lat.
Powiew Młodego Jazzu to konkurs, w którym zmierzy się 13 formacji jazzowych. Oceni je specjalnie powołane jury, a koncerty można oglądać już od godziny 13 w sobotę i w niedzielę na dużej sali. Wstęp wolny. Dla tych, którzy nie mogą pojawić się w JCK i wysłuchać powiewu młodego jazzu, organizatorzy przygotowali kolejną atrakcję, czyli transmisję na żywo w internecie. Wszystkie koncerty będą dostępne na stronie streameo.pl. Zapraszamy! Jam session do rana? To może się zdarzyć. Oczywiście w kwadracie, w klubie festiwalowym, gdzie koncerty, ale również wolne granie. Tutaj miejsce na improwizację praktycznie zagrać może każdy. Gdybym umiał grać, też bym z nimi zagrał.